Cześć, witajcie wszyscy, którzy śledzą mój kanał, na pewno poznają oto ten krzaczek pomidora. Pojawia się bardzo dużo pytań z waszej strony, w jaki sposób przygotowuję roztwór. Dzisiaj nadeszła do tego okazja, ponieważ muszę go przełożyć do większego pojemnika, bo za szybko mi z tego słoika wypija wszystko. Będę przenosił do takiego wiadra, malutkie wiadereczko, myślę, że wystarczy. Wycięta dziura na koszyk uprawowy. Tu akurat mam teraz 1,5 litra wody, a korzystał będę z nawozów firmy Canna, Canna Vega na okres wzrostu. Przeliczyłem sobie wszystko. Powinienem dać około 30 ml na 10 litrów, także tutaj mam 1,5 litra. Myślę, że 3 ml mi wystarczą. Strzykaweczka i jedziemy z tematem. 3 ml składnika A. A może damy 3,5. Dajmy 3,5. Jak szaleć, to szaleć. 3,5 ml. Ops. Dokładnie wypłukać strzykawkę, żeby nawozy w formie stężonej nie miały ze sobą kontaktu. Tutaj to, co mamy w wiaderku, wymieszam. To są akurat mikroelementy. A tutaj teraz jeszcze 3,5, 3,5. Czy mam 3,5? Troszeczkę słońce teraz wyszło jak na złość, cały dzień pada. Jak widzicie, 3,5 składnika B. Obydwóch nawozów zawsze dajemy tyle samo. Wtedy się nie musimy martwić o nic, o żadne EC, pH, jeżeli dobrze wymierzymy, to wszystko będzie rosło prawidłowo. Dlaczego nie mam do pełna? Chodzi o to, że kiedy... O, zobaczcie, jaki ma ładny korzeń. Kiedy ja włożę tego mojego pomidora do tego wiaderka, chcę, żeby część korzeni wystawała nad wodą, żeby mógł sobie spokojnie oddychać, żeby mi się nie potopił i nie podusił. Teraz jeszcze szybka kontrola, zobaczymy, jakie mamy pH tego roztworu.
Powinno zejść do 5,8. No i mamy 5,8, czyli idealne warunki na przyswajanie ze wszystkich składników odżywczych. Zobaczymy, jakie mamy jeszcze EC. O, 1300, czyli 1,3. No myślę, że to będzie optymalnie dla naszego pomidora. Zakładamy pokrywkę i przenosimy go do jego nowego domu. Delikatnie uważając na korzenie, żeby ich nie pouszkadzać. W przyszłości będę to musiał tutaj pewnie czymś dociążyć. Myślę, że jeszcze dosypię troszeczkę keramzytu, bo w momencie, kiedy go wsadzałem do hydroponiki, był malutki i nie chciałem go całego zasypać. Tutaj te dolne listki myślę, że mogę usunąć. To też pozwoli, żeby nasz pomidor puścił więcej masy zielonej u góry. Jeżeli macie jakieś pytania, myślę, że raczej ich nie powinno być, bo to prosta sprawa. Tak obecnie pomidorek wygląda. Myślę, że będę musiał tutaj złapać, żeby mi się nie przewracały. Ale to już w późniejszym czasie. Na moim kanale jest sporo już filmów, w których opowiadam, jak to w tej hydroponice wygląda, jak to wszystko robię. Jeżeli macie jakieś sugestie odnośnie kolejnych filmów, to oczywiście śmiało w komentarzach, bądź też piszcie mi na Facebooku. No, także myślę, że do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i chwalcie się, jakie są wasze efekty.